Hej, hej, tu NBA. Tak jak kiedyś mówił Szaranowicz i Łabędź. Tak dzisiaj ja Was witam w kanale Piłka i Kosz. Po kilku dniach przerwy, jak zwykle, bardzo byłem zajęty i nie mogłem znowu nic nagrać. Dużo pracy, ale teraz dzisiaj mam trochę więcej czasu i postanowiłem nagrać dla Was trochę materiału o NBA. O wczorajszej nocy oczywiście chciałem zacząć, a później także podać typy na dzisiejszą noc, a także oczywiście i na samym początku może powiem. Carmelo Anthony wraca do NBA, to jest największa chyba informacja kilku ostatnich dni. Wraca do NBA, idzie do drużyny Portland Trail Blazers. Szczegółów kontraktu jeszcze nie znamy, nie jest nawet na liście jeszcze zawodników, nie jest jeszcze ostatecznie sfinalizowana umowa, sprawa. Jeśli oczywiście do stycznia zostanie w drużynie, wtedy umowa będzie gwarantowana, bo na razie będzie to kontrakt niegwarantowany. Bardzo się cieszę, że Carmelo Anthony wraca do NBA. Jak wiemy, wielka gwiazda, wielka postać ligi, niespełniony niestety talent, początki, jak przychodził do NBA, walczył z LeBronem Jamesem o najlepszego młodego gracza, później LeBron, jak wiemy, przekształcił się w najlepszego gracza w ostatniego 10-15-lecia. Carmelo pozostał tylko jednowymiarowym strzelcem i to jeszcze za dwa w czasach trzypunktowej linii i słabej jego obrony. Jego wartość spadła, tak jak kiedyś może Iversona, tak jak i on nie potrafił na początku pogodzić się z tym, żeby być graczem tylko role player, żeby grał w Oklahomie, nie wypaliło to, potem w Houston szybko go oddali. Teraz mam nadzieję, że wróci i że będzie może nie grał tych 30, ale 20 minut, ale w ten czas będzie produktywny i pomoże Portland awansować do playoff, bo na razie źle to wygląda, a przecież jest Lillard, mega zawodnik, mega talent, no i do tego McCollum, Whiteside i wielu innych graczy. Mam nadzieję, że Carmelo im pomoże i Blazers wrócą na zwycięską ścieżkę. Debiut jeszcze nie wiem, kiedy nastąpi, ale już niedługo Carmelo wreszcie zobaczymy. Przypomnę, to nie tylko czterokrotny olimpijczyk z Amerykanami, ale także rekordzista, 13 trójek w meczu Amerykanów kiedyś. No to jest świetny gracz, jeśli się wkomponuje i zacznie być role playerem, to może mieć mega wartość nadal, mimo tego wieku. Myślę, że czas Carmelo nadchodzi i cieszę się bardzo, że wraca do gry. Wczoraj najciekawszy mecz, jaki obejrzałem i oczywiście nie tylko ja pewnie, bo leciał w Canal Plus, to był mecz Sacramento Kings podejmowali u siebie Boston Celtics. Jednopunktowe zwycięstwo Sacramento. Mecz był niesamowity. Buddy Hield, mega forma, 35 punktów, rzucał prawie z każdej pozycji. W ostatniej akcji jeszcze Marcus Smart mógł przesądzić o zwycięstwie gości. Wszedł pod kosz, pominął, rzucił, piłka zatrzymała się na obręczy prawie dosłownie, bo nie wiadomo było, czy wpadnie i nie wiem jakim cudem, ale nie wpadła, wykulała się, znaczy poleciała w stronę zewnętrznej obręczy, nie wpadła, ale naprawdę zobaczcie sobie ten rzut, bo wszyscy myśleli, że ta piłka wpadnie, ona jednak się Wykręciła i nie wpadła. Jednopunktowe zwycięstwo Sacramento, przerwana seria 10 zwycięstw z rzędu Bostonu Celtics. To jest najdłuższa seria w NBA, to była najlepsza drużyna. Przypomnę, tam gra Kemba Walker teraz, 10 zwycięstw z rzędu to on nigdy jako gracz Charlotte nie miał. Maksymalnie 7 wygranych meczy, a teraz już miał 10. Niestety wczorajszej nocy przegrana, albo stety, no bo Sacramento wraca na zwycięską ścieżkę. 5-2, bilans w ostatnich 7 meczach. Naprawdę wygląda ten atak ostatnio na początku sezonu jeden z najgorszych, a teraz ostatnio się rozhulał, mimo braku najlepszego ich rozgrywającego Darrena Foxa. Naprawdę ta drużyna gra coraz lepiej, coraz śmielej sobie radzi. Jeszcze wróci Marvin Bagley trzeci, Bogdanowicz może więcej minut dostanie, chociaż wczoraj dużo strat, ale 10 asyst. Drugi najlepszy po Buddy Hieldzie chyba zawodnik Sacramento. Brawo dla nich za zwycięstwo i za to, że wracają o walkę o playoffy. Na dzisiejsze mecze, dzisiaj mamy naprawdę sporo ciekawych meczy w NBA. Powiem szczerze, w ostatnich dniach nie było chyba tak ciekawego dnia, jak dzisiaj się szykuje nam noc. O północy, właściwie o pierwszej godzinie czasu polskiego, bo ja ciągle tutaj patrzę na czas irlandzki, bo teraz mieszkam w Irlandii. O północy mamy mecz na chyba jednej z najgorszych drużyn NBA, razem z Chicago Bulls myślę, Nowy Jork, New York Knicks podejmie u siebie Cleveland Cavaliers, którzy w sumie zaskakują dobrą grą. Ostatnio blowout z Filadelfią, to było wczoraj, są podmęczeni, dlatego mój typ na ten mecz to Nowy Jork i śmiało można go sobie zagrać. Myślę, że suma talentów i mimo wszystko niepowodzeń ostatnich Knicks to się w końcu musi obrócić. Dzisiaj zwyciężą u siebie, no bo inaczej kibice no chyba tam w Nowym Jorku zwariują. To jest bardzo ważny dla nich mecz, oby się udało zwyciężyć. Ja na ten mecz chyba typuję również i również postawię sobie chyba na kupon. Pół godziny później mamy kolejną drużynę, która mega zawodzi ostatnio, Brooklyn Nets, ostatnio bez Kyrie Irvinga, ale wygrali z Chicago, ale gra Kyrie Irving, wydaje się, że mecz nie będą wygrywać, to jest wtedy popis jednego gracza, to jest gracz streetballowy, ten Kyrie Irving trochę psuje to całe Brooklyn Nets, bo jednak oni byli mega w zeszłym sezonie, lepiej grali z piłką. On tak trochę zabiera piłkę jeszcze bardziej niż D'Angelo Russell, nie wiem, czy to będzie dobry sezon. No naprawdę Brooklyn zawodzi, ale ostatnio zwycięstwo z Chicago nic nie poprawiło sytuacji. Mecz był brzydki, fatalny, obie drużyny grają fatalnie. Dzisiaj grają z Indianą Pacers, naprawdę solidną drużyną, ciągle bez Oladipo, ale ze świetnym Brogdonem. Mój typ mimo wszystko dzisiaj na gospodarzy na Brooklyn Nets typuję. Myślę, że dzisiaj się odkują, zwróci Kyrie i wygrają, ale nawet jak nie wróci, to myślę, że będą faworytem i powinni to wygrać. I do końca nigdy nie wiemy, czy lepiej jak Kyrie gra, czy nie gra, bo ja już sam nie wiem, co jest lepsze, kiedy drużyna jest lepsza. A następny mecz to mamy już o pierwszej w nocy Milwaukee Bucks podejmuje siebie Chicago Bulls. <coughs> Kaszle, powiem Wam, mega zimno, minus 3 na dworze, nie? To w Polsce chyba 8 stopni dzisiaj, więc różnica jest dość duża. O pierwszej godzinie przypominam Milwaukee, Chicago, 7,5 punktu, tutaj mój typ to mimo wszystko Chicago Bulls, ale ja Wam powiem szczerze, lubię grać trochę na przekór wszystkim typom i grom, bo ciągle wierzę, że i mam nadzieję, że Chicago się obudzi, chyba to jest większa nadzieja niż wiara, nie wiem. Wydaje się, że dzisiaj powinno Chicago te 7,5 punktu pokryć, powinno, bo no ale w sumie zobaczymy, jeszcze czy tego typu nie zmienię, to jest ciężki. O pierwszej godzinie Houston Rockets, Portland Trail Blazers, świetny mecz. Tutaj zapisałem sobie Blazers plus 6,5. Gram ten typ, plus 6,5. Dlaczego? No bo ciągle nie przekonuje mnie duet Harden-Westbrook, mimo że ostatnio nie grali razem, dzisiaj chyba zagrają razem. James Harden jest najlepszym graczem ofensywnie na świecie na pewno, wymiata. No jeszcze Paul George, ale o tym później. On dopiero zaczął. Ten mecz wydaje mi się wygra Blazers, ale czy pokryje ten handicap? A kto wygra, zobaczymy. Wydaje się, że z Hardenem się ostatnio nie da wygrać, więc zobaczymy. Szykuje się kolejne 50 punktów Hardena, patrząc na obronę Blazers w ostatnim czasie. Dallas Mavericks, San Antonio Spurs, klasyk Teksasu o 1:30, czyli 2:30, bo już mi się myli znowu ten czas i was wprowadzam w błąd. 2:30 polskiego czasu Mavericks Dallas kontra San Antonio Spurs i mój typ, no tutaj znowu trochę na przekór, plus 4,5 na gości, na słabo grając ostatnio San Antonio, ale dzisiaj wierzę, że Gregg Popovich jednak w starciu z Rickiem Carlisle, to są wielkie pojedynki z Dallas, wykrzesi swojej drużyny maksa, a Doncic może wreszcie zagra słabszy mecz, no bo czy ten chłopak może grać tak genialnie w tym wieku w każdym meczu? Nie wydaje mi się mimo wszystko, mimo tego, że na razie jest top 3 o MVP. Patrząc może, nie patrząc na bilans drużyn. Niesamowity zawodnik. O drugiej godzinie mamy hit kolejny Phoenix Suns, Boston Celtics. Mój typ Phoenix Suns. Mimo wszystko, bo szykuje się druga z rzędu porażka Celtów, tak też typują bukmacherzy, znaczy niższy kurs minus 2,5, 2,5 punktowym faworytem w tym meczu są gospodarze z Arizony. Świetna gra Rubio, Bookera, top 13 obrona, top 6 atak. Powiem Wam szczerze, to wygląda niesamowicie. Phoenix idą na playoffy. Gdyby grał DeAndre Ayton zawieszony za ostatnio za używanie sterydów, no to byłoby dużo lepiej. Trochę przesadzili z tym Aytonem, wydaje mi się, bo teraz się za to wzięli. Przecież zobaczymy jak dalej, będą kolejnych badać. Ciekawe, że wzięli się na razie za młodych graczy. Weteranów tak jeszcze nie sprawdzają. Dobra, jedziemy dalej. Utah Jazz Timberwolves. Może Utah naprawdę wygląda solidnie, więc 10,5 punktowy faworyt. No to ja plus 10,5 Minnesota. Taki jest mój typ na to spotkanie. Też może być bardzo ciężko. Wiggins powinien w tym meczu zagrać. Zobaczymy, ale chyba gra.
Towns, no ostatnio słabsza dyspozycja Timberwolves, mam nadzieję, że w tym meczu trochę powalczą przynajmniej i pokryją ten plusowy handicap. I ostatni mecz dnia, tutaj mam minus 8,5 zaznaczone, Clippers u siebie podejmie Thunder. Mam tak zaznaczone mimo, znaczy właśnie dlatego, że wraca Kawhi Leonard prawdopodobnie, jest probably, game time decision, ale probably, dzisiaj przeczytam na RotoWorld, ciągle czekam na update'a, a Paul George gra już trzeci mecz i będzie grał dzisiaj, nie ma restrykcji co do dotyczących meczów, back-to-backów nawet, ale gra krótko po 20 i 24 minuty. Łącznie zagrał 40 minut i zdobył w tym czasie 70 punktów, więc to jest niesamowite. Poprzedni mecz 150-101 wygrało Clippers z Atlantą. Niesamowity pogrom wczoraj, więc Paul George wygląda niesamowicie. Zapytany o to, dlaczego tak wygląda ta gra, powiedział, bo mam nowe barki. Tak, on jest po operacji dwóch barków i jego rzut wygląda niesamowicie. No, świetnie wygląda ten zawodnik. Z Kawhi'em wydaje się najlepszym teraz duetem, no bo Davis słabo wygląda z LeBronem. Znaczy już głównie Davis. No i tutaj już teraz chciałem przejść do tego, kto mnie najbardziej zaskoczył w ostatnim czasie, tak naprawdę na plus. Może od największego, co mnie zaskoczył, albo największy plus idzie dla Luki Doncicia. To jest gracz niesamowity, już chyba 5 triple-double w sezonie. Statystykę posłuchajcie, 28,5 punktu na mecz, 10,7 zbiórki, 9,1 asysty, 1,3 przechwytu i to wszystko przy 47% z gry. Niewiarygodnie rozwija się ten zawodnik, właściwie z każdym meczem jest coraz lepszy, widzi wszystko, jest prawdziwym szefem na boisku, właściwie nowym LeBronem Jamesem, nieatletycznym, białym, ale z większym skillem, mimo wszystko stepbacków LeBron nie miał. To jest gracz, który może zawojować ligę. Oczywiście Giannis Antetokounmpo, tu nie spisałem jego statystyk, ale jest ciągle jeden z najlepszych i James Harden, ale chciałem powiedzieć jeszcze o Paulu George'u właśnie. Tu mam zapisane, bo posłuchajcie, ten mecz 150-101, co wygrało Clippers, zagrali w składzie Clippers bez Kawhi'a i bez... I słuchajcie, jaka była piątka. George, Mann, Zubac, Mo Harkless i McGruder. No powiem wam szczerze, nie lśniewa ta piątka, wydaje się mega słaba, oni wygrywają 49 z Atlantą, która mimo wszystko nie broni, ale mimo wszystko jest tam trochę talentu, nie? Mimo że jest tam Trae Young i tak dalej. Dzisiaj też niestety Atlanta przegrywa z Lakers wysoko, a takim kolejnym zawodnikiem, którego mega chciałem pochwalić już na zakończenie, to jest Markelle Fultz z Orlando Magic. No, powrót niesamowity, gra 23 minuty na mecz, ale w ten czas rzuca 10,5 punktów, 2,2 ma asysty, 3,1 zbiórki, 1,3 przechwytu i to wszystko, co najważniejsze, przy 40, prawie 9% z gry.
Markelle Fultz is back. Przypomnę, numer 1 draftu sprzed 2 lat. Wydaje się, że Orlando go przywróciło, dlatego to jest nagroda dla nich, że w niego uwierzyli. Markelle Fultz, mega mu kibicuję. Wczoraj miał taką jedną akcję, zszedł ze skrzydła w końcówce przeciwko Waszyngtonowi, wygrany 4 punktami, właśnie między innymi po jego przechwycie wyczuł podanie Beala, przeciął je, interception, sam na sam z koszem, paczka, powiem wam, górnych lotów, no mega zawodnik, do tego rzut wolny dołożony 2+1, wygrany mecz Magic, ostatnio wyglądają także świetnie, więc Fultz na koniec z plusów, dziękuję, dzisiaj nie będzie minusów, nie będzie też dłuższego nagrania, no bo jest już 13 minut, zapraszam do dzisiejszych meczy i do usłyszenia, do zobaczenia na kanale Piłka i Kosz. Dziękuję za wysłuchanie. Jesteśmy już niebawem z tematem także piłkarskim. Do usłyszenia, do zobaczenia.